Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak możesz zrobić sobie taki 3D rysowany tekst w programie After Effects. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie i to jest efekt, który przed chwilą widzieliście, to właśnie będziemy chcieli uzyskać, czyli taki rysowany, komiksowy efekt tekstowy, który ma takie udawane 3D wokół siebie, więc to jest fajny tekst, jeśli chcemy zrobić coś właśnie z komiksowym vibe'em czy kreskówkowym. Jak możemy taki tekścik zrobić? Zanim zaczniemy, czy potrzebujecie coś jeszcze dodatkowego? Ja mam oprócz jakby pustego aftera tak naprawdę teksturę papieru. Możecie sobie pobrać jakąkolwiek teksturę z Google'a, ze Stocka czy z czegokolwiek korzystacie. Ona może być wykorzystana, nie musi być wykorzystana, służy jedynie do tła, nie do wykonania samego tekstu. Także z ciekawostek jest to, że ten tekst możecie sobie od razu zmieniać, czyli na przykład wybiorę sobie moją kompozycję z tekstem, wpiszę sobie tutaj cokolwiek i teraz w mojej kompozycji finalnej ten tekst będzie już dopasowany. Czyli to jest bardzo jakby przyjazna forma, że robicie to sobie raz, a potem możecie to do różnych tekstów przygotować. Też animacja tekstu nie musi być taka trząsąca się, jak tutaj widzicie. Przejdźmy więc do początku. Stworzymy sobie nową kompozycję, którą nazwiemy sobie 3D comic na przykład. Full HD, 30 klatek, 10 sekund. Spokojnie mi to wystarczy. To jest moja pusta kompozycja, na którą przerzucę sobie mój tekst, czyli let's have fun. I to będzie mój tekst, który będę chciał następnie animować. Środkuję go sobie na moim widoku. Teraz przerzucam sobie na niego z efektów jakiś efekt wiggly, który mamy w presetach, ale tekstu nie zachowań. Przerzucam to sobie, otwieram mój tekst i możemy tutaj animować ten wiggly i selektor. Ja sobie dodam nowy selektor wiggly, a te dwa po prostu sobie usunę. W moim selektorze wiggly, który teraz tutaj możecie zauważyć, zmienię sobie mój wiggle second na 1.5. Pozycję zmienię sobie tak na 20, 15, tak aby ten tekst, który tutaj mamy, się ze sobą nie stykał. Warto sobie przelecieć matrycą, najwyżej zmienić grubość fontu na bardziej cienki, ale on też swoją drogą musi być dość gruby, czyli bold, black, ultra, mniej więcej takie grubości fontu polecam używać. Ja w moim przypadku foncie mam bold, black też może być, no, nie zaznaczyłem tekstu, więc black też może być, nie styka się jeszcze, ale on już jest trochę dla mnie za gruby, jeśli chodzi o ten tekst. Więc to będzie moja baza z moim tekstem. Prosta animacja tekstu, która nawiązuje właśnie do tego komiksu. Teraz zamykam to w kompozycji, którą nazywam text main. To będzie text main 3D. I teraz jak stworzyliśmy sobie z tego kompozycję, duplikuję to dwa razy i jeszcze raz zamykam tekst górny w kompozycji, którą nazywam sobie front, a dolny zamykam też w kompozycji, którą nazywam sobie back, jak się domyślacie. Dolny sobie ukrywam, wchodzę w ten pierwszy, duplikuję mój tekst na razie i dolny na ten moment ukrywam. Na sam początek na górny przerzucam sobie efekt Vegas, za pomocą którego narysujemy sobie krawędzie naszego tekstu. Więc zamknę sobie okno efektów, aby to już nie przeszkadzało. Trochę powiększę ten widoczek, abyście lepiej widzieli. I w Vegasie zmieniam sobie kanał, aby on bazował na pewno na mojej alfie, mimo że powinien. I teraz hardness, czyli moc tego ustawiam sobie na jedynkę. Mid i mid i end również na jedynkę. To będzie taki nasz standardzik, który tutaj mamy. Kolor sobie przekopiuję, który chcę używać. 4, 3, 4, 3, 4, 3 w moim przypadku. Dam sobie na razie na full, aby lepiej widzieć to, co tutaj powstaje. I teraz to, co tutaj możecie zauważyć, to jest to, że dodamy sobie też efekt Roughen Edges, aby te nasze krawędzie, które tutaj mamy, były trochę bardziej poszarpane, nie aż tak bardzo, border na dwójeczce spokojnie powinien wystarczyć. No i to jest taka podstawa naszego tekstu, którą mamy tutaj, jeśli chodzi o naszą taką ramkę, nasz obrys. I dodaję sobie następnie nowy solid, który nazywam sobie na przykład Scribble, bo za pomocą niego zrobimy sobie ten właśnie efekcik naszego scribble, który będziemy mieli w naszym tekście. Daję sobie alpha matte na text main, który tutaj macie. Daję sobie efekt scribble i mając tę warstwę zaznaczoną, wybieram sobie rectangle, klikam dwa razy, aby powstała mi maska wokół mojej całej kompozycji. Czyli teraz klikając dwa razy na tą ikonkę, powstała nam ładna maseczka. Jeśli chodzi o ten efekt, wybieram sobie maskę 1, aby on działał w tej masce, ale na tym tekście, który możecie zobaczyć, ja sobie na razie górny tekst ukryję, aby zobaczyć dokładnie mój scribble, który tutaj jest widoczny. I teraz w następnej kolejności zmieniam sobie wiggle sekundy na piątkę, tak aby to było mniejsze. Kolor ustawiam sobie ten sam, co ustawiłem tutaj, czyli przekopiuję go i wkleję sobie na scribble, aby on miał dokładnie ten sam efekt, który tutaj możecie sobie zauważyć. I tak naprawdę jeszcze chyba sobie tylko width zmienimy na jedynkę, by był mniejszy. Dzięki temu uzyskujemy taki efekt scribble, który możecie zauważyć teraz na moim ekranie. Teraz, jak zrobiliśmy ten efekt scribble, możemy odpalić widoczność górnej warstwy i jak widzicie, mamy tutaj kolor biały. Wystarczy, że zmienimy sobie teraz jeszcze blend mode na transparent. No i dzięki temu mamy teraz i ładny obrys, i scribble w środku, czyli taki powrót trochę do poradnika sprzed wielu lat, gdzie właśnie pokazywałem Wam, jak działa efekt scribble, no ale dzisiaj polecimy o wiele dalej. Więc jeśli mamy już ten etap zrobiony, frontowy, wracamy sobie do naszej kompozycji, nie tej jakby <laughs> finalnej, tylko tej, której pracujemy, bo finalnej jeszcze nie macie. Wyłączam sobie widoczność frontu, aktywuję sobie back i tak naprawdę mogę w niego wejść. W następnej kolejności duplikujemy sobie Ctrl, za pomocą Ctrl D te wszystkie warstwy, by były one mniej więcej w liczbie 12, w zależności od waszego fontu. Może być 10, może być 9, może być nawet 15. Sami zobaczycie, jaka głębia waszego tekstu będzie odpowiednia. Daję sobie na to wszystko teraz efekt 3D i w następnej kolejności robię tak, że dwie pierwsze warstwy są frontowe, to będzie kolor, a druga warstwa to będzie obrys naszego 3D, więc dopiero kolejne przesuwam o około 50, co 40, o 50 łatwiej. Można to oczywiście zrobić za pomocą Utility Boxa i to będzie za pomocą jednego kliknięcia, przesunięcie, ale ja tutaj, biorąc pod uwagę, że nie wszyscy możecie mieć ten plugin, skrypt, bo nie wiem, czy on jeszcze jest do pobrania do internetu, ale to jest darmowy, więc jeśli chcecie, Utility Box jest darmowy, spokojnie możecie sobie pobrać i właśnie takie czynności jak ręczne <laughs> przenoszenie pozycji wielu warstw w waszym projekcie Utility Box robi po prostu jednym kliknięciem myszy. No ale zróbmy sobie to odręcznie. No i teraz, jak możecie zauważyć, co nam powstało? To, że nasz tekst jest taki grubszy, tu widzicie poszarpane krawędzie, które potem sobie wygładzimy, zostawiając jednak trochę tej takiej chropowatości. Także, kiedy mamy już to zrobione, przerzucam sobie teraz na wszystkie teksty oprócz pierwszego efekt tint z kolorem takim trochę jaśniejszy. No i ten tint mogę sobie przekleić teraz na wszystkie inne tak naprawdę moje warstwy, tak aby tylko dwie pierwsze miały właśnie ten kolor biały, aby tam głębię 3D oszukać o wiele lepiej. Na pierwszy tekst daję efekt Vegas, który już dobrze znacie. On mi posłuży za stworzenie obrysu. Także daję sobie kolor czarny z Image Contours kanał alfa, segmenty, czy edytuję tu segmenty, Tak, ustawię sobie może segment 1, więcej tego nie potrzebujemy tak naprawdę. Więc segment na pierwszym jednym, width ustawię sobie jedynkę, też aby nie było za grube to, co robimy. Hardness teraz na 0,5, może to być trochę miększe. No i te trzy wartości finalne jak zawsze na jedynkę, aby to było jak najbardziej do siebie zbliżone. Kolor czarny to jest tak naprawdę najważniejsze. Nie segment, tylko blend. Zgubiłem blend jeszcze na transparent, aby on był transparentny, tak aby ten tekst dolny nam dawał kolor, a nie ten z naszym Vegasem. Także to jest mój pierwszy Vegasik z obrysem. Biorę sobie ten obrys teraz tak naprawdę Ctrl-C i wklejam na ostatni obrys. Dzięki temu dam sobie teraz na chwilę pogląd biały, aby ustawiam kompozycję nie zmieniać. On jest tutaj również na końcu, na krawędziach. Dlatego ten tekst 3D na końcu również nie jest przesuwany w liczbie dwóch, tylko te nasze środkowe teksty. Więc to jest teraz nasza taka podstawowa baza i kiedy mamy już to zrobione, odznaczam sobie widoczność tego pierwszego. Tu też widzę, że mam trochę za ciemny kolor, więc przerzucę sobie teraz efekt fill. No i kolor, który wezmę sobie, to są C6, C6, C6 i wrzucę dzięki temu to już powinno być ciemniejsze, ale nadal jasne, jak teraz możecie tutaj widzieć. Następnie musimy sobie wygładzić teraz te wszystkie krawędzie plus zrobić, aby te wypełnienie, tak jak w finalnej kompozycji, było przezroczyste, aby tam nic nie było. Więc na samym początku na naszym tekście back, czyli naszym tylnym tekście, przerzucamy sobie następujące efekty, takie jak Find Edge. On nam wykryje te krawędzie i zrobi nam białe. Następnie wybierzmy sobie jakiś key, linear key powinien wystarczyć. Zaznaczamy sobie po prostu kolor biały. No i teraz nam co zostało? Zostało to, że mamy tylko krawędzie i przezroczyste tak naprawdę wnętrze. Ale widzicie, że te krawędzie są dość jeszcze takie twarde, więc wystarczy, że przerzucimy sobie teraz fill z eyedrop fill, <laughs> sam zwykły fill, efekt. On już teraz nam te krawędzie pogrubi. Kolor tylko przekopiuję z tego pierwszego. Zawsze możemy zrobić taki główny kontrolny jakiś solid, czy tam null object, na który będziemy trzymać wartości koloru. Ale to pokazałem w wcześniejszych poradnikach, więc nie będę się jakby powtarzał. Więc następnie po opcji fill przerzucimy sobie opcję Vegas, czyli to, co korzystamy bardzo często tak naprawdę w tym materiale. Kolor z fill sobie przekopiuję. No i teraz możecie się zapytać, po co mi fill, jeśli tutaj też jest kolor. Ale jak oznaczę sobie fill, widzicie, że ta krawędź jest o wiele bardziej cienka. Fill, mimo że dodaje nam kolor, tak naprawdę wydobywa nam to, co jakieś tam w drobnych miejscach nam zostało. Vegasik bardzo podobny do wcześniejszych, czyli segment na 1, transparent na blend mode, następnie width, czy chcemy width edytować tutaj, może na 1,5, jak patrzę, i 1,6, niech będzie trochę grubszy. Hardness, ja zrobię sobie jak wcześniej, czyli na 0,5, no i trzy ostatnie wartości na jedyneczkę. Tu nie przejmujcie się, że macie 0,99, po prostu to już więcej tak naprawdę nie może pójść. No i ostatni efekt, aby te krawędzie nie były jeszcze aż takie gładziutkie, jak je wygładziliśmy teraz, to Roughen Edge na border na przykład 1,5, 2, no nie, 1,5 był idealny. Sharp ustawiamy sobie, jak będzie wyglądał 0,3? No, 0,5, trochę mocniejsza ostrość krawędzi. No i scale, zobaczmy, 300, trochę jeszcze za mało, niech to wydobędzie bardziej, 400. No okej, wydaje mi się, że 400 jest w porządku. No i tak naprawdę co? No, nasz tekścik mamy już gotowy. Wystarczy teraz to złapać, zamknąć to w jakiejś kompozycji tekst 3D, comic, main. Dodajemy sobie teraz jakiś solid. Ja sobie pozwolę przekopiować ten solid tutaj, by mieć dokładnie już ten sam kolor. Jeśli kolor tego solida Was interesuje, to on mianowicie jest dokładnie taki. Jakbyście chcieli mieć <laughs> jota w jotę ten sam kolorek. Więc to jest moje tło. Teraz dodaję sobie nowy adjustment layer, który nazywam grid i zrobię sobie za pomocą tego gridu jakby taką siatkę zeszytu, można powiedzieć. Więc przerzucę sobie grid i zmienię tutaj opcję width i height slider zostawię sobie na 30, 30, żeby to było dość wąskie. Border ustawię sobie na dwójeczkę, jedyneczkę, jedyneczka będzie w porządku. Blending mode ustawię sobie na screen. Co mogę tu jeszcze zrobić? Opacity ustawmy sobie może na 15, aby to było tylko ta taka kratka delikatna. Duplikując sobie, zmieniam wartości na 60 i 60. Musi być równowartość, czyli na przykład 20, 40, 10, 20, czyli 30, 60, dwukrotność tego, aby nam to wypełniło, jak podbiję sobie te zewnętrzne linie. Tylko oczywiście opacity tak na 25, czyli w sumie jest opacity 40, bo się dodaje to z poprzedniego opacity. Mamy to podbite i to wygląda już o wiele lepiej. Do tego możemy dodać sobie nowy warstwę z ściemnieniem naszej krawędzi. Wybieram sobie elipsę, klikam dwa razy, powstaje mi maska, invert, rozmywam to sobie, może nie aż tak mocno. No i za pomocą opacity mogę sobie sterować moc, czy bardziej, czy mniej. Załóżmy, że coś takiego. Aby to nie było aż takie płaskie, to przerzucam sobie wspomnianą teksturę pod ściemnienie, ale przed gridem. Ustawiam overlay. Teraz widzicie, że mi to fajnie podbiło i trochę mamy więcej szumu w tym obrazie. Ustawię sobie 90, ten tekst za pomocą levels widzę, że muszę sobie trochę go podbić, więc właśnie dokładnie to robię, aby on był bardziej biały, może nie czysto, ale też bardziej biały, więc mam mój tekst, mam moje tło, no i na sam koniec, jeśli chcecie, to aby to jeszcze fajnie wyrównać, można sobie dodać efekt Add Grain, na przykład wybierzmy sobie tutaj Kodaka Vision, możemy się przybliżyć, zobaczyć, który wygląda lepiej. Może Eastman będzie lepszy. Jakoś ten ma za brzydki szumik. Ten mi chyba najbardziej pasował. Zmienię sobie tylko intensywność tak na 0,5, size 0,7, softness 0,5, trochę mniej aspekt. Kanały sobie nie zostawię, tylko w kolorze wybiorę sobie monochromatyczny. No i mogę sobie dać final output, aby mi się dało na całej kompozycji. Dzięki temu ten tekst będzie lepiej scalony z moim tłem. No i tak naprawdę co? Osiągnęliśmy efekt, mamy tekst, który zawsze szybko i prędko możemy sobie w naszej podstawowej kompozycji, która to była ta kompozycja, sobie tutaj zmieniać i już powinniśmy to mieć, czyli projekt do używania wiecznie, jeśli jest taka potrzeba. Także to było na tyle. Jak macie jakieś pytania, dawajcie w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Cześć!